Cześć, ja jestem Kapral, a to jest kolejny film na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wygrywać każdego Siege'a w grze Brawl Stars. Zanim przejdziemy do materiału, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować ten kanał razem z dzwoneczkiem, by być na bieżąco z kolejnymi materiałami. A teraz przejdźmy już do odcinka. Jak sami dobrze wiecie, właśnie pomiędzy sobą walczą dwie drużyny. Celem właśnie każdej z drużyn jest po prostu zebranie ze środka jak najwięcej, powiedzmy, latarek. Nie wiem jak to inaczej powiedzieć, możecie mnie poprawić w komentarzu. No i ogólnie po prostu na tym to polega. Po prostu drużyna, która tych latarek będzie miała więcej w danym czasie, to wtedy właśnie z bazy swojej właśnie ujawnia się taki robot, który właśnie atakuje na bazę przeciwnika. No i na tym to ogólnie polega. Na tym trybie możecie dużo zyskać, dużo stracić. A to, ile stracicie, czy tam ile zyskacie, będzie zależeć od ilości pucharków na danej postaci, którą wybierzecie do tego trybu. A jak jesteśmy przy postaciach, to może Wam trochę podpowiem, jaką możecie wybrać postać. Więc pierwszą postacią jest tutaj zdecydowanie postać, którą teraz właśnie widzicie na gameplayu, czyli Frank. Jest to naprawdę mega kozacka postać na tą, po prostu na ten tryb. Jak sami widzicie po jego ulcie, on właśnie zamraża jakby chyba na 5 sekund dokładnie. Tak czy siak on po prostu w swoim pobliżu może zamrozić właśnie na parę sekund brawlerów, co po prostu może ułatwić po prostu zabicie ich. No i także wyobraźcie sobie, że działko, które strzela, także może zamrozić i to właśnie może ułatwić samemu robotowi zniszczenie tego działka, więc jest to naprawdę mega fajne. No i naprawdę polecam tego brawlera, bo sam go boostowałem na tym trybie. Więc kolejnym brawlerem jest Penny. Penny także jest tutaj bardzo dobra pod względem swojego działka, czyli ulta. Jak postawicie to działko gdzieś w pobliżu właśnie tej linii, tylko żeby właśnie ta baza nie waliła w to działko, gdzieś po prostu koło tej linii walnąć w krzaku to działko, to wtedy właśnie to działko będzie walić w tą bazę, a wtedy przeciwnicy będą właśnie skupieni na tym i będą musieli to zniszczyć, a po prostu wy i wasi koledzy z drużyny będziecie mogli właśnie przejąć te latarki, no i po prostu będziecie mogli już później to jakby wygrać, przejąć właśnie swojego robota, no i zaatakować. Więc jest to naprawdę bardzo, są to przede wszystkim takie dwie bardzo dobre postacie, także Barley jest bardzo dobry, także go polecam pod względem ulta. Więc co, to by było na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować ten kanał razem z dzwoneczkiem. No i co, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!